Po pierwsze, to jak zwykle moja szminka. Po drugie, sugerowałabym bardziej stonowany odcień, zwłaszcza przed pójściem do szkoły i poprawką z matematyki.
Moje koleżanki malują się o wiele mocniej.
Nie obchodzi mnie to. Proszę zmyj.
Rozumiem, że ci podpadłam, ale mogłabyś już odpuścić. Naprawdę nie wiem, ile razy mam cię przepraszać.
Tu nie chodzi o ilość przeprosin. Podwiozę cię do szkoły.
Nie.
Nie możesz się spóźnić.
Michał po mnie przyjedzie.
No tak, Michał.
Słyszałaś, babciu? Ja mam teraz tak cały czas. Nieważne, co bym zrobiła, jak bardzo bym się starała, mamie i tak nie dogodzę.
Nieprawda. A poza tym uczysz się nie dla mamy, tylko dla siebie.
Rozumiem, że ty, babciu, też jesteś przeciwko mnie. Na razie.